Dominacja. To było z-, no, z przejmowaniem lotnisk. Ale spoko, my się zajmiemy raczej strzelaniem do samolotów. Okej. I teraz sobie, jak się załaduje, wybierasz samolot.
A, nie dodało mi go.
Albo nie wiem, czy miałeś go odkrytego.
A, nie miałem. To nic, który z tych jest był potencjalny?
Wiesz co, one są, że tak powiem, wszystkie po jednych pieniądzach.
Same. Dobra, biorę tego.
<laughs> Siemasz, Pawek.
Jestem, do, do których mam strzelać?
Do czerwonych. Czekaj, na którym się... Aha, właśnie, właśnie. Ważne jest to, że jak zbliżysz się powiedzmy do jakiegoś samolotu, to oznacz sobie ten samolot na kółeczku, na scrollu. To wtedy kamerę będzie ci mniej więcej odwracało w jego kierunku.
A, mam ciebie na zielono, dobra, ja ciebie widzę.
I...
To, sorry, co powiedziałeś, że co mam e, zaznaczyć?
Tylko jak będziesz miał jakiś samolot bliżej, to po prostu scrollem oznacz go.
A, kogo?
Będzie ci go śledziło. To jest przydatne.
Czerwonych mam strzelać?
Tak, tylko taka najlepsza odległość to jest maksymalnie siedemset metrów, czyli zero siedemdziesiąt. Jak jesteś dalej, to nawet nie strzelaj, bo prawdopodobnie i tak nie trafisz.
Aha.
Dobra, tamtym widzę się zajęli. Tutaj jakiś K I leci w moim kierunku.
Też za nim lecę. Dobiorę tego E sześćdziesiąt. A, tego wyżej.
Skubany. Na prawym niby jest zoom, ale powiem ci, że mi się dużo lepiej bez zoomu strzela. Dobra, mam dziada.
Ktoś do ciebie wali, wali kogoś do ciebie, ja, ja za nim lecę.
Okej.
Za tobą dwóch leci.
Spróbuję ich jako tako zgubić.
Dobra.
Dobra, dwóch zestrzeliłem. No, spadaj. Dobra.
Kurde, za dużo ich tu na mnie leci.
To jak mi się amunicja skończyła, czym się przeładowywuje? A, sam
Yy, am ammo ci brakło. Aha, i nie możesz za długo trzymać. Od czasu do czasu yy, przerywaj serię, bo yy, przegrzewa ci się. I wtedy też się to ładowanie odpala.
Jak odwrócić do tyłu? Kurde, ale napierdala.
Właśnie na którymś klawiszu wiem, że było coś takiego jak w Dayz, że zaglądasz do tyłu samolotu.
Nieźle mnie się któryś.
Tylko nie pamiętam na którym.
Tylko. Hello.
Dobra, ja go zaraz zestrzelę, tego co ciebie ścigał. Mam go. <laughs>
Ja też do niego strzelam.
O, seria zestrzeleń, cztery. Tu po tyłach leci następny H sześć K. To bombowiec. Na nasze lotnisko leci.
Balon.
Dobre jest to, że ja na tym tierze już mam dosyć wypasione samoloty. Fuck! <laughs> Przez drzewo przeleciałem. <laughs>
Lądował na tym lotnisku tutaj.
Tak, tak, przejmuję je. No ale teraz tylko z tego co widzę, to działka strzelają do nas. Bo ten samolot ma chyba dwa działka. Dwie wieżyczki. Ale i tak by trzeba było go zestrzelić. Czy właściwie teraz to rozstrzelać, bo on już nic nie zrobi. Dobra, zniszczony.
Jak mam critical speed? Muszę zwolnić, czy co?
No, będziesz miał dużo słabsze skręcanie, jak za szybko lecisz. Ohoho. Tu jakiś lata. A customization, to co mówiłeś, to wszedłeś po prostu chyba na uzbrojenie. Tam odblokowujesz nowe te ulepszenia samolotu.
Tak, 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 tak.
O, spadł. <laughs> Dwa razy go chyba trafiłem i spadł. A, przyjmują. A jeden widzę dachował na lotnisku. Przydałoby się go rozstrzelać. <laughs> Fuck, coś mi na ogon siadło. Oho. Ładnie dostaje po skrzydełkach.
Aha, dobra. Zahaczył mi o, o ogon. Ale jeszcze latam. <laughs> Ledwo, bo ledwo, prawie bez jednego skrzydła, ale latam.
Ja też już ledwo. Ja tak samo.
<laughs>
Cały czas jestem przechylony na bok.
No mnie też na prawo ściąga. Wiesz co, za nami leci jakiś P czterdzieści. Jakby jego pocisnąć. Zoom jest dobry tylko i wyłącznie jak z-, naprzeciwko ciebie coś leci. Tak jak ten teraz. Dobra. Kurde. Okej, nawroty już nie są takie proste tym samolotem.
A ja też. Ale to ja widzę, że czterdzieści leci.
Dobra, zestrzelony.
Jest, no. Ja go nie zestrzeliłem niestety.
Oho, zaś coś koło mnie lata. Tu jest. P dwadzieścia sześć A jakiś. I ty też masz, widzę, na mapie na ogonie kogoś.
No tak, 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 mam. Ale z, z, poleciałem, z, strącił mnie.
Dobra. A, dobra, bo widzę, że ich tu czterech przyleciało nawet.
Dobra, wchodzę następny.
Okej.
O, ten jest zwrotniejszy. Albo mi się wydaje, dlatego, że byłem postrzelony.
Cholera. Teraz to to jest porażka. Latanie tym samolotem. Dobra, ja tu rozstrzelałem gościa, który przejmował nam lotnisko. <laughs> Ja się dziwię, że to w ogóle jeszcze lata. Okej, przy lotnisku nikogo chyba nie ma.
Po bosie, co ten leci już i lata innym samolotem, którego strzelił.
Kurde, dobra. Tam się nawet nie cisnę. <laughs> Tam jest aż czerwono.
Ej, jestem na pierwszym miejscu. Jest forma.
Gdzie to widać?
<laughs> Na tabulatorze masz tabelkę.
Aha. Ja jestem pewnie na ostatnim.
Dziewięć zestrzelonych samolotów. I zero straconych na razie. A, tylko dobra, ja się tu sam nim rozbiję, jak tylko ostrzej skręcę. Bierzemy tego łaga?
Możemy...
Bo on tu tak widzę sobie fru, fruwa. Leci nawet w naszym kierunku.
Spada.
Nie, nie, nawrót robi. O, o, o.
Dobra, chyba go zjebałem.
Płonie. Dobra, ja muszę przeładować. piętnaście sekund.
O, za mną, za mną, za mną bierze mnie.
Kurde, pomógłbym ci, tylko że ammo nie mam.
To mnie wali, wali, wali.
A mnie też coś chyba goni.
O, kurde, ale mnie strącił. Drugi samolot. Ostatni mi został. Rządzę w tej grze. Zawsze tylko myszką celujesz, czy jeszcze robisz
A. Nie, tylko myszka i wsad. Wsad do takiego, wiesz, sterowania, przyspieszenie i te sprawy.
myszkę?
I tak jak w trybie realistycznym, to tam już nie masz w ogóle ani celowników, ani tych znaczników odległości. <laughs> To tam to już jest dopiero zabawa. Ale jakoś nie przepadam za tym trybem.
A już chyba koniec.
Okej. Zero straconych samolotów. <clears throat>
Dobra, jak teraz wejść z powrotem na jakąś grę?
Co, co, co?
Jak mamy wejść teraz z powrotem?
Do nowej gry?
No.
Znowu musisz dać ready i zaraz wystartuję. Tylko sobie tutaj kupię, bo odblokowałem coś.
Tak, ja na razie nic nie ten, tylko ja sobie... E...
Samolot może... Aha, tylko najpierw go musisz zbadać, właśnie.
A, ja mam go cały czas in research. Wiesz, i on mi się powoli przychodzi, przychodzi ta kreska, nie?
No, no.
I do, na razie go dlatego nie mogę.
Ta. Też właśnie jeden teraz sobie wynajduję samolot.
Dlatego go nie mogłem wziąć. Ten konwert to jest właśnie to i on cały czas to przechodzi. Search.
Oho, ho, ale tu mam punktów. Szybkość przeładowania mi się przyda. I, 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 i. I na razie tyle. Dobra. Mogę dać? Aha, jeszcze nie dałeś się ready.
Dałem jeszcze ready, także na razie. Dobra, daję ready.
<coughs> Okej. A tobie udało się tam zestrzelić samolot?
Nie. Chyba, chyba, że jednego mi zliczyło, nie wiem. Gdzie to się pokazuje?
No to właśnie w tej tabelce pisało.
A, w tej tabelce.
Tylko też nie zwróciłem uwagi.
Jednego strzelałem i zaczął spadać. Nie wiem, kto, komu, czy mi go zaliczyło, czy komuś innemu. Ty, ty też za nim leciałeś, tego ostatniego naszego.
A to i chyba mi go dało. To był chyba ten dziesiąty, co mi go zaliczyło. <laughs> Fuck. <laughs> Zaraz przy starcie zawróciłem i w mojego bym wleciał. Okej. A, dobra. Jak chcesz się rozglądać dookoła samolotu, to to masz na C. Przytrzymujesz C.
Aha. To dobrze.
To jest przydatne, ale powiem ci, że raczej nie wtedy, kiedy ktoś za tobą leci. Bo zamiast skręcać uniki robić, to wtedy tylko kamera ci lata. Dobra, na dole widzę jakiś samotny łak.
Bierzesz tego laga?
No, lecę na niego.
Ja też właśnie leciałem. To ja biorę kogoś.
Le le leci taki sam. <laughs>
A on coś strzela w nasze jakieś tam rzeczy nadal.
No, w pojazdy.
To się na niego zlecieli wszyscy jak...
<laughs>
A ja lecę gdzie indziej. A jakiś łatwiejszy.
Cholera. Zahaczyłem o mojego. Dobra, zniszczyłem go. Tylko że nie wiem, czy mój się nie rozwalił czasami. <laughs> Ja, ja tylko ogonek sobie lekko uszkodziłem.
Ja lecę za dwoma. Dwóch leci wysoko i, i nikogo nie gonią.
Dobra, ja już mam dwóch zestrzelonych. Ten Hurricane to jest chyba najlepszy samolot z pierwszego tieru. Dobra, trzeci spadł. Tego łaga bierzesz?
Tak.
Okej. Okay. Widzę, że mu siedzisz na ogonie. <laughs> On, on sam spadł, czy ty go zestrzeliłeś?
Prawie. Chyba sam spadł.
Mm, tak, Stasiek, gramy na pierwszym tierze, bo Radek dopiero zaczął grę.
Nie ma no
Więc nie ma tych wyższych samolotów.
wieża w tej grze.
A jako tako mam odblokowany trzeci tier. Oho, ho, co to jest? Jakoś to dziwnie wygląda. A tylko trochę zwolnić. Za szybko lecę. A, kurde, wytrzymałe dziadostwo. To jest chyba bombowiec. <laughs> Nie znam się na tych samolotach. A, B F, no. To jest bombowiec.
Pali mnie dołkami.
Oho, dobra. Zebrałem. Zebrałem. <laughs> Super, ogon mi odstrzelili. A, działo przeciwlotnicze mnie pocisnęło.
No mnie też właśnie działa, przywa przywalają.
<laughs> Okej, zostały mi same dwupłatowce. Hmm. Czy rozwijam coś oprócz Brytyjczyków? Ma... Mówiąc po staremu, bo kiedyś trochę inaczej te tiery szły, to miałem coś tam z drugiego i trzeciego tieru chyba.
Dobra, rozjebałem
Praktycznie wszystkie klasy chyba oprócz Japończyków. Albo Japończyków też miałem na trzecim. Tak czy inaczej najwięcej grałem y, tymi, tymi Brytyjczykami. Najlepiej mi się nimi gra. A szczególnie y, tymi y, heavymi, Beaufortami. Beauforty... Chwila, Beaufort? Beaufighter, o. Beaufightery coś pięknego. Chyba coś ci na... A nie. Siadł ci na ogon, ale go pogonili.
Lecę tutaj do tego, co strzela do statku.
Okej.
Też mi,
Beaufort. Nie żartuj, że się mnie boi. Tylko że on chyba troszkę szybszy jest. Chociaż nie. Dobra. Chodź tu, Beaufort.
też mi ucieka. Nie wiem, gdzie on poleciał, kurde.
Okej. Raczej już go nic nie uratuje.
Ach, jest, mam dwóch.
No, ładnie. Widzę, że zabijasz.
Nie, nie, nie zabiłem, mówię prawie. Jednego zabiłem na razie.
Ale dobry początek. Tak czy inaczej, w połowie stawki się trzymasz. Więc jak na pierwszy, na właściwie drugą grę, to całkiem dobry wynik. Ja tam lecę za tym S B. Okej, chodź tu, dziadu. Okej. Aha. Wleciał w niego kamikadze.
A.
Oho, zajebiście.
Za tobą lecę.
Tak, tak. <laughs> Nie wiem, czy mnie nie rozstrzelałeś.
Nie, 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 na pewno nie chciałem. Miałem na go.
Zestrzeliwuje cię Hekata. Kto to jest Hekata? Zaraz ja tu dziada znajdę. Ach.
Pokazałoby ci się mi gdzieś tak, jakbym ciebie zestrzelił?
Przełączyło się. E, tak, po prawej stronie, tylko nie zwróciłem e, uwagi. Hekata, dobra, nasz mnie zestrzelił. <laughs>
Może ja.
Nie, to nie byłeś ty. A, kurde. Wziąłem samolot, który nie ma tego. Karabinków.
Mam co najwyżej bomby. A, spoko. Bomb też nie mam.
Kurde.
<laughs> A, dobra. On miał torpedę, którą właśnie wypuściłem. <laughs> Pff, dobra. Coś tam przypadkiem powypuszczałem.
Dobra, będę miał go, będę go miał, będę go miał. Miał.
Muszę, muszę w nim karabin odblokować. O, ładnie go tam pocisnęliście. Czyj?
Nie wiem. Oj, chyba. Czuję takie ten. Strzelam, ile go razy walnąłem.
Mm, nie, twój niestety nie.
Muszę się dowiedzieć.
Ale punktów trochę ci tam wpadło. Dobra, skoro jestem bombowcem, to jadę coś tam postrzelać. <laughs> To znaczy lecę. Nie jadę.
Ale mnie sadzi. A nie.
E, chwila, na którym były bomby? Trójka? Trójka, dobra. Poszło. Oczekiwanie na wyniki. Szybko poszło. <laughs> Wszystko nam rozwalili. <laughs>
Byłeś chyba na drugim miejscu, tak?
A nie wiem.
Place. Załóż.
Nie, na pierwszym. A ty też całkiem nieźle.
A.
Wysoko.
A na